Mam ogromną przyjemność dzisiaj być w szpitalu Szczecin Zdroje. Trochę symbolicznie, bo to już działa, ale przyjechaliśmy, aby otworzyć pracownię rezonansu magnetycznego, tomografu komputerowego, przyjrzeć się e, pracy całej załodze i e, być pełnym podziwu dla ich pracy i dla tego, jak to robią, jak to wygląda i przybić piątkę Olgierdowi, czyli po prostu pocieszyć się i powiedzieć, świetnie to wszystko wygląda. Bardzo się cieszę, że ten sprzęt tutaj trafił i w taki sposób pracuje.
A my zachęcamy wszystkich w Szczecinie na Pomorzu Zachodnim do tego, żeby dwudziestego dziewiątego grać razem z nami, bo pamiętajcie, że ten sprzęt trafia do nas. To na nim są leczone nasze dzieci i nasi najstarsi, więc grajmy razem.
Grajmy razem, pamiętajcie, żyjmy zdrowo w zdrowym świecie.